Trzeci maja radość budzi, w ten dzień wolność łączy ludzi, a na piersi orzeł biały, dumny ze mnie Polak mały.
Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie.
Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie.
Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Nierząd braci naszych cisnął, gnuśność w ręku króla spała.
A w ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała.
Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
W pieśniach rozpacz uwięziona, w listopadzie wstrząsła serce.
Wstaje Polska z grobu łona,
Pierzchają dumni mordercy.
Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.